Tak, ja wiem, znowu gadka ARC Raiders, ale słuchajcie, Embark Studios wypuściło w końcu roadmapę tego projektu, roadmapę, na którą bardzo czekałem i w końcu wiemy, co nas będzie czekało w najbliższych miesiącach aż do kwietnia. Roadmapę, która notabene nieco podzieliła graczy i dolała trochę oliwy do ognia wokół całej tej burzy związanej z ARC Raiders, bo w ostatnich tygodniach rzeczywiście zwiększa się hejt na ARC Raiders, szczególnie na Xie, i czytając te wszystkie opinie o tej grze można mieć wrażenie, że mamy do czynienia z jakimś crapem. No ale potem wchodzi się na Steama, no i liczby mówią same za siebie. No ta gra cały czas cieszy się świetnym zainteresowaniem pośród graczy. Ja ze stanu obecnego ARC Raiders jestem bardzo zadowolony, natomiast no nie można powiedzieć, że praca Embark Studios wokół tego projektu nie jest bez skazy i o tym dzisiaj sobie też trochę opowiemy i miesiąc po miesiącu przejdziemy przez to, co nas czeka w ARC Raiders i na bieżąco będziemy sobie to po prostu omawiać. Więc zacznijmy sobie od stycznia. Co się będzie działo w styczniu w ARC Raiders? I na pierwszy rzut ogłoszenie nowego trybu matchmakingu, na co bardzo liczyłem. Nowy tryb matchmakingu przeznaczony ma być dla tych bardziej doświadczonych w teorii graczy, bo żeby w tym trybie zagrać, będzie trzeba mieć minimum 40 level. No i powiem szczerze, ja tego rozwiązania chyba nie do końca kupuję. I tutaj chyba Embark Studios robi w taką pierwszą próbę wprowadzenia endgame'owego trybu do tej gry i oczywiście to jest super. Natomiast wiecie, ja jestem fanem takich trybów przede wszystkim, kiedy one są high risk, high reward i rzeczywiście taką grubą linią oddzielają tych casualowych nowych graczy od po prostu endgame'owych. Ale żeby ich faktycznie oddzielić, to warunkiem w ARC Raiders nie powinien być level, tylko na przykład poziom gearu, bądź też jego wartość, bo z całym szacunkiem w ARC Raiders twój level nie mówi o tobie całkowicie nic jako o graczu. Tylko że z drugiej strony Embark Studios powiedziała jakiś czas temu wprost, że oni będą skupiali się w ARC Raiders na rozwoju głębi PvE. I to przede wszystkim jest natura tej gry. Stąd ten tryb będzie wyglądał pod kątem jego warunku tak, a nie inaczej, po prostu. Bo jednak, gdyby warunkiem był ten poziom gearu bądź też jego wartość, no to to nakreśla bardzo mocno naturę PvP tego trybu z uwagi na to, że po prostu gracze stają się jeszcze bardziej łakomym kąskiem dla innych graczy. I stąd napędza to rywalizację i raczej no, sortowałoby znowu graczy na PvE i na PvP. Ja tego do końca nie widzę, do końca tego, znaczy no, kumam to trochę, nie? Kumam próbę i propsuję ją, bo te próby pogłębienia kontentu i pogłębienia tej gry no, muszą być podejmowane. Natomiast mam nadzieję, że ten level nie będzie jedynym warunkiem, że na przykład nie będzie można wchodzić na mapy też na free loadoutach, bądź też na przykład, że będzie tam zwiększona agresywność arków albo ich ilość, albo po prostu ich poziom trudności. No mam nadzieję, że tam będą jakieś takie nieoczywiste twisty, które spowodują, że ten tryb po prostu będzie ciekawszy, bo w obecnym momencie, jeśli jedynym warunkiem jego będzie level, to nie widzę po prostu powodu, żeby w niego grać. Przechodzimy sobie dalej. Poza tym dostaniemy nowy, drobny modyfikator map, który nie wiemy jeszcze, na czym polega, może to będą te toksyczne bagna, chociaż moim zdaniem jeszcze nie. No i nowy projekt do zrobienia, czyli w sumie w styczniu nie czeka nas już nic niesamowicie przełomowego, ale spoko, że to wszystko dotrze do nas już jutro, we wtorek. Luty.
W lutym otrzymamy z kolei kolejny, tym razem większy modyfikator map, który został oznaczony ikonką wiatru, co jest już w jakiś sposób sugestywne. Ponadto w końcu nowy ark, prawdopodobnie latający, i to jest coś, na co ja czekam najbardziej. Shreddery. Obecne największe zagrożenie w ARC Raiders pośród tych pospolitych arków. Cieszę się na te przecieki mówiące o tym, że zaczną pojawiać się na innych mapach, bo ta głębia jest potrzebna. Gracze już się zaczęli uczyć tych obecnych arków i stanowią one coraz mniejsze zagrożenie, mimo że warto pamiętać, że one cały czas się uczą zachowań graczy, co w perspektywie ostatnich kilku miesięcy po prostu widać. Natomiast do tej pory te shreddery były największym zagrożeniem i ja bym je bardzo chętnie zobaczył w budynkach na innych mapach. W sumie nie tylko w budynkach, bo na otwartym terenie one stanowią największe zagrożenie. W lutym otrzymamy jeszcze nowy projekt, nowy Raider Deck i to jest spoko, bo przedmioty kosmetyczne zawsze git, no i gwóźdź programu, czyli update map. No i teraz pytanie o tę roadmapę. Czy oni planują update jakiejś konkretnej mapy, czy update wszystkich map? Bo jeśli wszystkich, no to ja jestem super ukontentowany i zadowolony, bo chciałbym, żeby natura ich już troszkę została przebudowana. Ja się po prostu tych map nauczyłem i niekiedy, no one troszeczkę się zaczynają nudzić, ale to też, no, nie chcę być jakimś malkontentem. No i dodatkowo jeszcze w lutym dostaniemy opcję wipe'u. W marcu jak w garncu. Nie no, w tym marcu to się za dużo dziać nie będzie. Głównie z najważniejszej zmiany, no to dodanie nowego arka. I jaram się na to i tego po prostu oczekuję od update'ów w tej grze. Kwiecień to jest final boss tej roadmapy. Najważniejszy miesiąc z perspektywy rozwoju tego projektu, bo się pojawi nowy, duży ark. Prawdopodobnie to będzie ten Emperor, którego możemy widzieć na niebieskiej bramie obecny tam w oddali. Gracze spekulują na temat tego, że on podchodzi coraz bliżej. No i mamy dostać nową mapę. Natomiast szczerze, to, że ona wychodzi dopiero pół roku od premiery Stella Montis, to jest jakiś żart i ja rozumiem po prostu irytację graczy. Ponadto dostaniemy nowy modyfikator map oznaczony taką chmurką gazu, co może mieć związek z tymi przeciekami na temat Toxic Swamps i kolejną opcjonalną możliwość wipe'u. No i nową ekspedycję. Natomiast słuchajcie, według mnie wszystko, co najważniejsze w tej grze, co będzie się działo przez najbliższe miesiące aż do kwietnia, poza tymi arkami, poza update'em mapy lub map i dodaniem nowej, to jest to wszystko, co jest napisane pod spodem rozpiski tych miesięcy. Czyli zmiany quality of life, nowe zadania, nowe przedmioty, nowy content kosmetyczny. I przede wszystkim ja liczę na jak największą ilość usprawnień quality of life, bo to na przykład, że jeszcze nie ma możliwości zapisywania customowych loadoutów, no to jest beka trochę, nie? Bo czasami jak gracie na przykład gierki i macie niestety streak przegranych, to robienie tego loadoutu między każdą z nich zajmuje naprawdę cholernie dużo czasu. Ponadto, kiedy kraftujecie jakiś gear, ja chciałbym, żeby itemy potrzebne do jego skraftowania były możliwe do skraftowania szybciej, bez przeklikiwania tych wszystkich opcji w warsztacie i tak dalej. Chciałbym też, żeby u Celeste za ziarno można było więcej kupić naraz niż jedną sztukę metalu. To są naprawdę takie pierdoły, ale one wpływają na to, ile wy czasu poświęcacie w menu, a nie w samej grze. I słuchajcie, przechodząc sobie do takiego podsumowania tej roadmapy. Czy to jest dużo kontentu jak na pół roku od premiery gry? I tak i nie.
Natomiast ja też nie chcę być taki bierny w ocenie tego wszystkiego, bo ja po prostu kumam irytację graczy. A największym żartem jest ta nowa mapa, która pojawi się dopiero w kwietniu. Pół roku oczekiwania na nową mapę między Stella Montis a Tom to jest po prostu żart z perspektywy firmy, która ma aż tylu deweloperów na swoim pokładzie. I oczywiście ja się nie wycofuję z tego, co mówiłem wielokrotnie ARC Raiders. Dla mnie to jest świetna, znakomita gra i ona jest faktycznie w dobrym momencie. Natomiast no po prostu czas na wzmożone prace i na bardziej dynamiczny jej rozwój. Ja się zacząłem zastanawiać, czy taki powolny rozwój gry, dosyć powolny, wynika z tego, że oni rzeczywiście stawiają na zrównoważony rozwój i nie chcą odstraszyć graczy i są tacy przekonani o tym, że ta gra jest na świetnym momencie, czy to wynika po prostu z ich jakiejś niemocy i z tego, że nie wiedzą po prostu, jak dalej ten projekt rozwijać, bo może nie wiem, może ilość graczy ich przytłoczyła i nie byli przygotowani na taki sukces. Nie wiem, no mnożą mi się po prostu różne opcje w głowie i no nie sposób się troszkę nie dopieprzać do Embark Studios, patrząc na to, jak wolno jest rozwijana ta gra po prostu. I jak też sobie nie radzą z niektórymi problemami, no bo oni mieli chyba naprawdę z 2 miesiące problem, żeby na przykład załatać Stella Montis, która była dziurawa jak sito. I inne mapy, na których można było wchodzić za tekstury i za nich zabijać innych graczy. To było serio coś, co irytowało niesamowicie. Poza tym no, są te problemy z quality of life, są problemy z cheaterami, których ja ostatnio co prawda nie doświadczam, ale wcześniej zdarzało mi się to kilka razy w ciągu 150 prawie godzin gry. No i też tak u podstaw po prostu mam wrażenie, że są problemy w Embark Studios z komunikacją z graczami, bo ta roadmapa jest opublikowana późno, no późno po prostu. Natomiast mówię, tak na co dzień to jestem daleki od zrzędzenia, ale też nie będę na siłę chwalił i propsował deweloperów, no bo zauważam po prostu, z czego wynika ta irytacja graczy. Oczywiście ona jest trochę przesadzona, ale jest też zrozumiała. No a gracze, jak jest sukces jakiejś gry, jakiegoś projektu, no to no mają po prostu tendencję do wyolbrzymiania i też no żyjemy w dobie internetu, wiemy po prostu, jak jest, nie ma co się oszukiwać. No kumam, po prostu kumam to zjawisko. Słuchajcie, może widzimy się jeszcze w tym tygodniu na filmie o takim nowym extraction shooterze, który wychodzi w marcu i nazywa się Marathon i może będzie jakimś zagrożeniem dla ARC Raiders, chociaż nie sądzę, bo to trochę gra innej natury. Natomiast przede wszystkim dajcie mi znać, co wy sądzicie o rozwoju ARC Raiders, co sądzicie o tej roadmapie, czy wy się już znudziliście tą grą, czy jeszcze gracie i tak dalej, i tak dalej. I słyszymy się w tym tygodniu. I co? Zostawcie subika, łapeczkę, komentarz, co tam chcecie. Do zobaczenia. Aha, no i kurczę, tak mi jeszcze przyszło na myśl na sam koniec. Czy w tej grze nie przydałby się obowiązkowy wipe tak po prostu dla wszystkich z czasem? Ja myślałem, że to nadejdzie prędzej niż później. Dajcie znać, co uważacie.